Hej, cześć, witam. Horizon Forbidden West to już będzie odcinek dwudziesty pierwszy. W poprzednim odcinku na końcu zapowiadałem, że zrobimy sobie misję poboczną w Złomiankach. Niestety nie zrobimy, bo jeśli wybiorę teraz mm, na mapie inną misję, w sensie w ogóle nie wybiorę, tylko będę chciał dotrzeć ze Złomianek, to po prostu boję się, że nie wyjdę z tego pomieszczenia, bo nie znam drogi, więc zrobię w Złomiankach, jeżeli zakończę misję fabularną w terenie i wtedy będę mógł śmiało sobie dotrzeć do Złomianek. Tutaj natomiast jestem jeszcze w pomieszczeniu, więc zrobimy sobie misję Nasiona Przeszłości i mamy tutaj zadanie Pomów z Varlem.
E, nieważne.
To już sobie do niego idziemy, wybaczcie. Misja poboczna będzie kiedy indziej. Tak jak powiedziałem, jak zakończę misję fabularną w terenie.
Cześć! <laughs> Wszystkiego najlepszego! Tatuś bardzo kocha swojego synka.
Znalazła to nagranie na twoim fokusie.
Tato nie może być teraz z wami, ale i tak możemy zrobić przyjęcie, co?
Często je oglądała. Chyba ją to uspokaja.
No pewnie.
Ja również często je oglądałam, kiedy chciałam zająć czymś myśl.
Tatuś bardzo kocha swojego
Ale chciałaś mi coś powiedzieć.
Gdy cię nie było, chciałem zobaczyć, co u niej. Zaczęliśmy gadać. Prawda? Sprawdziła dane Gai, żeby się dowiedzieć, jak schwytać Hefajstosa. Ale gadaliśmy też o innych rzeczach. No wiesz, żeby się lepiej poznać, nie? Wtedy mi powiedziała, że jeden z członków Zenitów może się różnić od reszty.
Tilda. Hades. Była w jego kompleksie.
Śmiało.
W drodze na ziemię Zenici nigdy się nie pokazywali. Omnibot opiekuńczy nazywał ich moimi dobroczyńcami i obiecywał, że kiedyś ich spotkam, gdy dość się nauczę. A potem? Kiedyś w interfejsie szkoleniowym otworzył się kanał danych. Tilda czekała tam na mnie w wirtualnej replice domu na klifie ponad oceanem. Piękny widok. Pokazała mi malowidła, książki, multimedia. Spotykałyśmy się tam w tajemnicy. Po paru miesiącach już nie.
Możesz nam powiedzieć, czemu?
Znalazłam dane o Tildzie w kompleksie Hadesa. Chyba była pośrednikiem między Zenitem a Nowym Świtem. I z pewnością znała Elizabeth Sobek.
Może dlatego się skontaktowała.
Więc to tajne, wirtualne miejsce to dom z widokiem na ocean? Widziałam białe szczyty i słyszałam fale bijące o skały poniżej. Oraz okrzyki mew wokół. Wewnątrz Tilda miała ulubione obrazy w ramach. Zmieniały się w zależności od światła. Miała też pewien fotel. Siadała w nim i patrzyła, jak oglądam jej rzeczy. Spędzałyśmy tam mnóstwo czasu. Nie chciałam go opuszczać. Czyli Tilda urządziła tajną przestrzeń wirtualną, gdzie rozmawiałyście, ten cały dom. A potem cię odcięła. I poza tym, że skądś znała Elizabeth, nie wiesz, dlaczego to wszystko zrobiła? Nie wiem! Jasne? Myślałam o powodach, dla których mogła mnie opuścić, ale nie wiem, co zrobiłam źle. Gdy spotkałam resztę, ignorowała mnie. Jakby kanał danych nigdy nie istniał. Ale to bez znaczenia. Tilda jest jak inni, nie pomoże nam wygrać. Dobrze. Zatem zostawmy to.
Co jest?
Staram się, Varl. Ale trudno ją znieść. Codziennie narażam życie. Ona zaś nie robi niczego, tylko chowa się tutaj i ględzi, jak beznadziejna jest nasza sytuacja. Przykro mi, że przeszła trudne chwile, ale to mi zupełnie nie pomaga.
Hmm. Zawsze wychodzisz cała z kłopotów, więc czasem zapominam, przez co przeszłaś. Znaczy, jeszcze niedawno byłaś tak ranna, że nie mogłaś nawet chodzić. A właśnie. Gdy wyciągnąłem cię z wody przy kompleksie Hadesa, mamrotałaś imię Rosta. Nigdy o nim nie mówisz. Choć cię wychował, wyszkolił. Na pewno tęsknisz.
Pewnie, że tak. Natomiast nie mam czasu o tym myśleć. Muszę tam wracać.
Dobra. Będę pracować z Betą. Gaja mówi, że dużo wie o nowym świcie. Może po prostu potrzebuje trochę czasu, a potem pomoże nam z Hefajstosem.
Może. Ale się nie nastawiam.
Idź pod współrzędne Demeter. Hmm, ale to jest daleko. Mam nadzieję, że opuścimy ten teren i wtedy zrobimy szybką podróż.
Tak? Może nie byli takimi
Mhm.
O,
Dobra, ale to jest daleko. Nie mam szybkiej podróży nawet. Tutaj coś będzie. Tu mamy konia. Ale tu już mogę. Hmm, pakiet. Dobra.
zimne powietrze kłuje w płuca.
Ja dam znaczek na niego. Musimy go użyć do, do tego, aby pojechać na nim. Tylko czy damy radę? No nie, co ja zrobiłem? Wiecie co, zrobimy tak, że za chwilę będziemy się widzieć. Ja sobie po prostu dotrze do tego celu po drodze, żeby nie tracić czasu na odcinek i rozpoczniemy za chwilę kolejny etap, po prostu już jak będę blisko celu, bo no to będzie trochę trwało, zanim do, tam dobiegnę. Także za chwilę się widzimy. Jesteśmy już blisko celu nasiona przyszłości, idź po współrzędne Demeter. Także zobaczmy, co się będzie działo.
Niech to! Wstrzymać ogień! Nie przyszłam walczyć!
Dzikuska jest przyszpilona! Naprzód!
Dobra, kimkolwiek są ci ludzie, raczej się nie zaprzyjaźnimy. Muszę się przez nich przebić do tych ruin.
Zabij wrogów w zasadzce. O kurde, już do mnie ładują. Tutaj jest jeden. Dobra. Dwóch z głowy.
Ani kroku dalej!
Są tutaj pewnie. Gdzie oni? Tu na górze?
Ona tam jest! Stój i walcz! Jesteś tak dobra jak...
Wow, jakie ona efekty daje quick time. Dobra, jeszcze jeden ziomeczek.
Ani kroku dalej!
Ci tutaj czemu nie odpuszczają? Muszę dotrzeć do Demeter, nim zjawią się następni. Gaja mówiła, że powinna być gdzieś w tych ruinach.
Dobra. Wroga naładowała. O, znikło mi to. Nie przeczytałem. Dobra, sprawdźmy sobie jeszcze. To gdzieś tutaj powinno być, w tych ruinach. Okej, za chwilę znajdziemy.
Mogę to później wyjąć ze schowka.
Dobra. Tu już nie wejdziemy. Okej. Mhm. Coś tu jest jeszcze? To to? O, dobra. Czyli dobrze idziemy.
Wygląda na jakiś stary kompleks biurowy.
O, tutaj jest jeszcze skrzynia. Okej. Tutaj coś jeszcze mamy. Hmm.
Szklarnia. Biotechnologiczny kompleks badawczy Faro Automated
Metalowy kwiat. Demeter powinna być za tymi drzwiami, ale pnącza uniemożliwiają przejście. Albo się przez nie przebije, albo trzeba poszukać innego wejścia.
Dobra, już chyba znalazłem wejście inne. Tam jest kratka. Dobra. Nie? Tak. Czy to tylko tak se rozwaliłem? Nie, tu jest kolejna kratka.
Pokój bez wyjścia. Super. Przynajmniej konsola tu jest. Dziennik.
Właśnie rozmawiałam z dowództwem wojsk robotycznych. Kończy nam się czas. Nie miałam serca powiedzieć Heresowi, że nasz lek może być gorszy niż sama choroba. Nawet gdy adamantowy wieniec zadziała, musimy udowodnić, że potrafimy skutecznie zredukować pnącza. Ale Kawel zresztą pracują nad tym na stacji Bluszcz. Uda im się. Musi.
Adamantowy wieniec. Kolejny tajny projekt. Zrobili metalowe kwiaty i te pnącza, więc odkryję, jak je zniszczyć. O ile znajdę stację Bluszcz. Jak się stąd wydostać?
Dobrze. Świetnie. Znów ci goście. Kimkolwiek są, chcą mnie zabić. Lepiej uważać.
Dobra, znajdź stację Bluszcz. Dobra, mamy kolejne zadanko. Za chwilę mamy też jeszcze prawdopodobnie jakichś gości po drodze. Tak Eli powiedziała. Zobaczmy. Daleko to jest?
Dobrze. Mogę po cichu wyeliminować tych żołnierzy.
Po cichu. O nie!
Pozycji! Zabić ją! Trzymaj się! Zabić ją! Bronić pozycji! Zabić! Ani kroku dalej, dzikusko! Załatwić ją! Teraz! Otworzyć ogień! Bronić pozycji! Zabić ją! Dla przodków! Załatwić ją! Teraz! Ani kroku dalej, dzikusko!
Bronić pozycji! Zabić! Strzelam! Zabić ją! Bronić pozycji! Zabić ją! Bronić pozycji! Zabić ją!
Dlaczego nie porozmawiają ze mną, zamiast próbować mnie zabić?
Dokładnie, przecież to ludzie, nie maszyny.
Muszę znaleźć wyjście z tego dziedzińca.
Dobra, wejdź do kompleksu.
Obiecujące drzwi.
Poddaję się. Rób, co chcesz.
Nie chciałam z nimi walczyć. Zaatakowali mnie.
Jeśli śmiercią mogę odkupić to wtargnięcie...
Nie chcę cię zabić, dobra? Tylko zrozumieć, o co tu chodzi. Skąd wzięłaś fokus?
Ech, jestem z narodu wybranego. Quen. Przodkowie powierzyli moc Fokusa wyłącznie nam. To oko, które ukazuje dziedzictwo.
Dziedzictwo.
Dziedzictwo, prawdę. Pośród ciemności, zapomnianych miejsc, pośród prochu i kości tego, co niegdyś tam właśnie czeka. Jako wróżbitka, moim zadaniem jest to znaleźć. Dla dobra Quen.
Więc szukasz danych. Pomóżmy sobie nawzajem. Jak ci na imię?
Alwa? Druga wróżbitka wschodniej ekspedycji.
A ja Aloy. Zacznijmy od początku. Poszukuję miejsca, które się nazywa Stacja Bluszcz. Znalazłaś może jakieś informacje o tym?
Nie. E, za to znalazłam coś w rodzaju mapy, ale była nieczytelna, utracona.
Może ja coś z tego odczytam.
Ech, tam.
Sporo tu tych plików.
Już je przejrzałam. Sprawdź katalog S Z Complex.
Jak mówiłam, utracony plik.
Nie widzisz mapy? Aha. Twój fokus to wczesny model. System nie odczyta plików utworzonych po dwa tysiące pięćdziesiątym piątym. Ale ja mogę ci podesłać.
Podesłać? Widzisz to, co utracone i zabronione.
Nie utracone, nie zabronione, po prostu w nowszym formacie. Patrz, tam muszę iść.
Ach, nie dostaniesz się tam. Już od tygodnia próbujemy się przebić w głąb kompleksu. Drogę zablokował gruz.
A ten tunel? Chyba otwiera się stąd.
Nie. Myślałam, że jest tu kontrola dostępu, ale nie mogłam odczytać danych, żeby je uruchomić.
To spróbujmy z moim fokusem. Co?
Zdaje się, że te konsole trzeba obsługiwać jednocześnie, ale nie jestem pewna.
Obejrzyj sparowaną konsolę. O, czekaj, tutaj mamy notatnik. Żadnego kodu.
Dobrze, no to jazda.
Zrobię to samo. Przodkowie pokazali nam drogę.
Dalej, chodźmy.
Chcesz, żebym poszła z tobą?
W sumie obie dostałyśmy się do tunelu.
Dobra, nasiona przeszłości wejdzie do tunelu kompleksu. Do tego tunelu już wejdziemy w kolejnym odcinku. Ja sobie zakończę w tym miejscu. Zapowiada się ciekawie. Fajne miejsce, bardzo klimatyczne. Jak wspominałem już chyba w poprzednim odcinku, albo może i wcześniej, ta gra klimatem mi tutaj przypomina Dino Crisis dwa. Pod względem tej kolorystyki tak bym sobie wyobrażał wersję remake. Capcom, róbcie to. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Hej.